Cześć, to Zabawa Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie Lego Technics. Bardzo mały zestaw i bardzo tani zestaw.
Lego Kreator. Kreator.
E, tutaj trzy w jednym, od siedmiu do dwunastu lat. Numer e, trzy jeden zero cztery siedem. Bardzo mały zestaw, ale za to bardzo fajny.
No, no nie bardzo mały, ale taki, taki optymalny.
No taki spory. Tak, tutaj, ma, tutaj możecie złożyć samolot, motorówkę lub helikopter. My będziemy składać samoloty.
To jest taki ścigacz wodny, nie motorówka, taka bardzo szybka motorówka. Bolid wodny. No widzimy, że samolot będzie miał regulowane podwozie, ale nie ma co przedłużać. Myślę, że można otwierać i działamy.
Jej.
O, ale co dwie? A, no tak, trzy w zasadzie instrukcje. No tak, no tak, no tak.
Czekajcie.
Dobra, odpakowywuj, działamy. Instrukcję rozłożę, zaraz pokażę.
Dlaczego tak wygląda tutaj?
Co my składamy w ogóle? Właśnie, co my składamy?
My składamy samolot i ten ścigaczo, motorówko, coś.
I ścigacza motorówko pojazd, dobrze. No to zaczynajmy.
Nie, jak to pakowujemy?
Tak jest.
O, ta moja fajna część. O, taka. Taka, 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 taka.
To będzie od podwozia. Mhm.
No. Od opony.
Jak widzicie, mamy już złożony ten piękny i duży samolot. Oczywiście w, w porównaniu z tamtym największym to może nie jest taki duży, ale jest spory. Wydawało nam się, że jest troszeczkę mniejszy. I ma takie same koła. Tutaj zobaczcie, możecie robić o, o tak, o tak, tak.
Składane podwozie, tak jak mówiliśmy.
Tak, e, bardzo ładnie jeździ. To wam zaprezentuję.
Tak, bo on ma też z tyłu tutaj kółeczko na dole, takie malutkie. Co jeszcze mamy tutaj ruchomego? Bo... Eee! Ej! Ej! Co jeszcze mamy tutaj ruchomego, proszę pokazać.
To oczywiście mamy tutaj ruchome i to jest bardzo dobre, że nie mamy tej półkuli, tej dźwigienki, tylko mamy tutaj tak jak, tak jak w prawdziwych samolotach.
Tak, tak. Drążek, drążek do sterowania. Mhm.
Tutaj macie jakiś taki system, jak to się zbliża, takie radary, inne radary.
Mhm. Pilota możemy sobie wziąć na przykład panią pilotkę z poprzednich zestawów, jak pamiętacie. Ona tutaj jest, patrzy na was, uśmiecha się do was, uśmiecha się do was zalotnie. I ona tutaj jest.
Ja uwielbiam ją i tańczy dla mnie, bo
I ona tutaj jest. Tak. Jak widzicie, podobne samoloty, podobne samoloty, prawda? Ale, ale ten jednak go troszeczkę, że tak powiem, przebija swoim...
Ale ten jest większy. My właśnie myśleliśmy, że on będzie właśnie taki, taki jak dwupłatowy.
Tak, ja myślałem, że to będzie taki malutki, a ten
A on jest dwa, jest, jest prawie, jest bardzo dużo większy od tego.
bardzo dużo większy jest, tak. Ciu! Dobra, e, i teraz e, o ocenę bym poprosił.
Tutaj mamy,
A, części, tak? Części.
tak, tutaj zapasowe części, dość jest ich sporo.
No zapasowe, no i te części muszą być, bo pewnie też służą, pom- będą pomocne przy budowie tych, tych pojazdów. Konkretnie mamy tutaj, no...
A więc się nie zdziwcie, że będzie, że będzie dużo tych zapasowych części.
Tak. E, twoja ocena tego egzemplarza?
W skali od jeden do dziesięciu, dziewięć.
Okej, dobrze, dziękuję.
dziesięć dlatego, dlatego że, że jest, ma takie malutkie kółeczko.
No mogli tam gumowe dać, no mogli dać gumowe, tak, tak. No ale...
A mi się tak troszeczkę, zobaczcie.
Ale widocznie, wiesz, może tak jest w oryginale, że takie to, to, to kółeczko jest bardzo małe to na końcu.
No tak, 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 to jest, ma bardzo małe, ale jest gumowe.
Mhm. No właśnie, no właśnie.
Bo zobaczcie.
Nie, no dobrze, no nie jest źle. Ogon solidny, no dobrze, to teraz poprosimy o teleportację do przeniesienia nas do złożonego już modelu.
Ogon No to przenoszę was w czasie.
Już złożyłem motorówkę, super wyszło. E, ona mi bardzo się podoba, a szczególnie silnik.
Silnik tutaj jest.
Tak.
Pokaż go jakoś tak bardziej.
Tak. Bardzo fajny i naprawdę wygląda to jak silnik.
No tak, jest troszkę tak skomplikowanie tutaj to zbudowane.
Tak. Jak wiecie.
O, no tak. O, no tak. Ale, ale jest to, jest to sterowanie, które było tam, tak.
I wiecie. Tak.
Jest to sterowanie.
Tak, i jeszcze wam chcę powiedzieć, że mm, w tym zestawie troszeczkę lepiej ułożyli, dlatego że zrobili tak.
Lepiej pasuje. A, zamyka się mocniej, tak?
Tak, po prostu w tamtych pojazdach to tylko tak się przymykało i... A tutaj to zobaczcie.
No, aha, że się zatrzaskuje wręcz. A, super. Ale co jeszcze z ruchomych elementów tutaj jest?
I że em, jest jeszcze to.
To się kręci, zobaczcie. Ob-, obróć teraz, bo teraz będzie widać, jak to się obraca. No tak, super.
Tak, i jeszcze.
Kółeczka. No i teraz coś ważnego zauważyłeś. Ja osobiście nie widziałem jeszcze ani jednej budowli pojazdu, który można byłoby tak e, fajnie.
Właśnie, to bardzo, to bardzo zwrotnie skręca. Zobaczcie. Jadę, jadę.
Oczywiście tylko na równej powierzchni, tak?
Na przykład jadę, ja...
Na, na podłodze to na panelach żeśmy puszczali, na panelach podłogowych żeśmy puszczali. To bardzo ładnie prosto jedzie. Jeżeli zakręcisz, e, driftem się zrobi, no to driftuje. No dawaj.
Zobaczcie. Jadę, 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 jadę. O nie, bo tutaj jest wypadek, jedzie na mnie policja. Drifty nie wychodzą mi.
Tak, jest bardzo przyjemnie się tym jeździ, to prawda. E, okej.
Tyłem jest najlepiej robić drifty.
Okej, no dobrze, no i jak oceniasz ogólnie... A, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna.
Tak.
Zostały nam części.
Tak. Zapasowe części.
I z zapasowych części stworzyłeś sam, własnoręcznie, nic ci nie pomagałem. Przepraszam, kto to jest? Czy to jest kura?
Nie, to jest dinozaur.
Słuchajcie, zobaczcie, takiego T-Rexa yy, zrobił Euzebiusz.
Oczywiście, oczywiście to nie było z takich normalnych części z Lego, to było z zapasowych części, a więc nie dziwcie sobie, że nie wygląda, nie wygląda jak bardzo jak T-Rex, jak na przykład ten T-Rex.
Tylko z zapasowych jeszcze zostało. No tak, no nie, nie jest, nie jest tak, taki sam jak ten.
Tylko po prostu nie mieliśmy, nie mieliśmy.
E, tak.
Tutaj na przykład tak wygląda.
Ale normalnie można go posadzić na przykład, siedzi, siedzi, siedzi na tyłku, zobaczcie, siedzi na tyłku. A jeszcze nam części zostały. O, teraz dziubie sobie ten, no i tak to jeszcze, jeszcze udało mu się stworzyć z tego, co zostało, takiego śmiesznego T-Rexa pokrakę. Dobrze, jak oceniasz w całości ten zestawik?
Oceniam w skali od jeden do dziesięciu.
No tak, szczerze, taka jest prawdziwa ta dziesiątka, czy naciągana?
dziesięć. Dziesiątka.
Dziesiątka, dobrze.
Dziesiątka, dziesiątek, dziesiątka.
E, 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 E.
Tak, to jest nasz symbol.
Tak.
O, od, od tego, czyli jeżeli nie, zamiast tak, to my pokazujemy o tak.
Czyli jakby takie E, wystające E, E.
Tak, tak, tak żeśmy wymyślili nasz symbol, kiedy jest ocena dziesięć na dziesięć. Dobrze.
Tak. I jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i obserwujcie go i komentujcie.